Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Natalia i w dzisiejszym odcinku będziemy zgadywać, jakie produkty będzie mi podawać moja asystentka. Nie przedłużając, zaczynamy. Chciałabym podkreślić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że nie wiem, pod jakim numerkiem znajduje się dana rzecz, ponieważ nie ja przygotowywałam tę rzecz. Ja też chcę być na filmie. Ok, więc mamy już numerki i losujemy. Pierwszym numerkiem wylosowanym jest numer
Pięć. Do góry nogami.
Mam już przygotowany produkt numer pięć. Jest to, uwaga, uwaga. Boże, jak się wystraszyłam, bo to miało jakąś dziwną konsystencję. Mm. Rukola?
Nie.
Myślisz, to zielone coś?
Nie.
Nie, sałata. Mm, tak. Sałata.
Tak.
Okej. Następny numerek. Jest to
Osiem.
osiem. Mam już przygotowaną ósemkę. Uwaga, uwaga. Boże, jaki to był wielki kawałek. Mmm, łatwe, pomidorek.
Dobra.
A więc kolejna rzecz. To będzie rzecz pod numerem trzy.
Trzy.
Numero tres. Give me. Thank you so much. I uwaga. You. Co to jest?
No to są dwie rzeczy takie pomieszane.
Ej, ja naprawdę nie wiem, co to jest. Czy ja to dzisiaj jadłam? Czekaj, ja wiem.
Wczoraj chyba.
Właśnie. To są te mm, pieczarki, co mama wczoraj zrobiła na obiad.
Z
Z śmietaną?
cebulą.
No, cebula. No dobra, <laughs> okej, to to samo. Właśnie, dobra, nie. Okej, następnym numerkiem będzie numero...
Nie ma żadna oprócz <laughs> dziewięć.
Numer dziewięć. No i poproszę moje... Thank you so much. Mm. Mam nadzieję, że potem nie umrę.
Znane mi to jest, bo ona jest strasznie jakby ostra. To jest rukola, jak się nie mylę. To zielone coś, co jest u nas w lodówce. Tylko może zero.
No, być może. Rukola, no. To to.
Ale ostre się zrobiło. Tak, rukola?
Tak.
Okej. Następny produkt.
Numer siedem, odwrotnie trzymasz.
Siódemka. Uuu. Jest takie małe.
Mhm. Musisz gryźć dziesięć sekund.
Cebula. A będę miała zły zapach.
Już masz.
Ale ostra jest. Numer.
Cztery.
Ręcznik poproszę. Czyli nie dasz tego.
Nie.
To jest bardzo dobre. To jest moje ulubione. To są śledzie. Filet śledziowy w sosie salsa.
Tak.
Wiedziałam. Uwielbiam to. Dobra, następny numerek to dwa.
Dwa.
Nie możesz mi sobie sam dać?
Nie.
Dobra. Numer dwa, jeśli dobrze pamiętam. To jest jakaś kiełbasa.
Taka.
Podejrzewam, że śląska.
Kiełbasa, no. Tak.
Śląska czy kiełbasiana?
Śląska.
Ej, spadł mi jakiś numerek, ale to nieważne. Następnym numerkiem jest numero...
Jeden. No.
Bitch, I'm a cow. <laughs> Nie.
Masz.
Thank you. Myślałam, że to jest masło, a to jest ten... Prawdopodobnie ten ser taki śmierdzący on się nazywa.
No. Tak.
Dobra, zostały nam ostatnie dwa numerki. Dobra, niech będzie cięższy. Numer
Jedenaście.
jedenaście. Jak ty mi dasz teraz karmę do kota? Dobra, następna rzecz. Wiesz, że ja tu naprawdę czuję jedzenie od kota.
No bo jest, ale się tego nie dam.
Fuj!
Wiedziałam, bo czułam. Nie pokazuję tego, nie. Proszę mi to wziąć.
Nie.
Została już nam ostatnia karteczka. Dosłownie. Jest to numer dziesięć.
Dziesięć. No daj.
Już masz?
No, tylko uważaj, bo mała.
A ja myślałam, że ten. A to jest duże?
No jedz!
Wiesz, że myślałam najpierw, że mi dać jajko. A to jest kiwi. Tak?
No.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, zdałam prawie perfekcyjnie. E, mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!